Przyjechałem tutaj do Warszawy, do seminarium. Praktycznie jestem teraz obecnie klerykiem na drugim roku. <clears throat> Chciałbym Panu Bogu podziękować w ogóle za moje życie, za moich rodziców, którzy mnie wychowali, za łaskę powołania, które jest dla mnie bardzo cenną łaską. I bardzo się cieszę, że mogę tutaj być, że mogę też mieć kontakt z, z młodymi ludźmi, że mogę też przekazywać im takie proste właśnie prawdy o Bożej miłości, o tym, o postaci też kardynała Stefana Wyszyńskiego.
Nazywam się Tomasz Wyszyński, pochodzę z południa Polski, a teraz jestem obecnie klerykiem trzeciego roku Wyższego Metropolitalnego Seminarium Duchownego właśnie Archidiecezji Warszawskiej na krakowskim Przedmieściu. I tutaj właśnie gram postać kardynała Stefana Wyszyńskiego. Jest to postać niezwykła dla Polski, niezwykła dla Kościoła, ponieważ to właśnie dzięki niemu udało się właśnie osiągnąć to, co mamy teraz w Kościele. Właśnie jego taka postawa, jego właśnie takie niezachwianie się w trudnych chwilach jest dla mnie wzorem, czyli takiego, takiego po prostu yy, dobrego, dobrego wzoru, zapatrzenia się na Maryję, ponieważ na Maryję postawił wszystko, jej zawierzył siebie, zawierzył cały naród i właśnie on jest takim wzorem, właśnie to jest taki wzór, do którego podążam.
Ja mam na imię Mateusz, pochodzę z Przybyszewa, to jest ostatnia parafia Archidiecezji Warszawskiej. Jestem klerykiem drugiego roku Wyższego Metropolitalnego Seminarium Duchownego w Warszawie. Panu Bogu chciałbym podziękować też za moje życie głównie, za to, że mnie prowadzi swoimi ścieżkami, za dar powołania, za dzisiejszą opatrzność, za dzisiejszą pogodę, za tylu młodych ludzi, którzy tutaj się pojawili i za to, że On czuwa nad nami.